Hej widzowie, dzisiaj zgłaszam podróbkę Wildcrafta, bo przecież tak nie wolno, normalnie muszę ją usunąć ze sklepu Play. Zgłoś nieodpowiednią treść. Treści erotyczne to nie, sceny przemocy też nie, obrażanie, szerzenie nienawiści też nie, szkodliwe dla urządzenia lub danych też nie, nieodpowiednia ocena treści też nie, nielegalna recepta lub inny lek też nie, kopiowanie lub podszywanie się. Zgłaszamy. Prześlij. I teraz to sprawdzą i usuną ją z Google Play. Teraz jeszcze jedna. Ta. Dobra. Gotowe. To papa widzowie. Myślę, że dobrze zrobiłam. A jak wy myślicie, dobrze czy źle? Że zgłosiłam te podróbki Wildcrafta. Piszcie tam w komentarzach.
We're keeping, so fool me like I'm dreaming.